Wielokrotnie nagradzana zawodniczka sportów sylwetkowych powraca do świata freak fightów, aby stoczyć pojedynek z niezwykle niebezpieczną rywalką. Panie i panowie, Anna IFBB Pro Andrzejewska! Panie i panowie, przed wami najbardziej utytułowana polska pięściarka, posiadaczka pasa WBC, która od dawna planowała debiut MMA. Zobaczymy, co pokaże nam w klatce już 26 listopada. Przed wami Ewa Piątkowska!
Przejdźmy może do pań.
Panie i panowie, przed...
Otrzymałyście na początku kwiaty od Bagiety. Tak patrzyłem trochę na ciebie, Ewa, i wydawało mi się, że <laughs> nie wiesz, gdzie ty się znajdujesz na początku.
Nie, nie, jest okej. Są róże, jest mięso, wszystkiego po trochu.
Powiedz mi, trenujesz u Mirka Oknińskiego, rozumiem, że idziesz po skórę Anki. Oglądałem pierwszą konferencję, na której mnie nie było i trochę Anię tutaj nie doceniano, wydaje mi się.
Do mikrofonu, Michał.
I teraz głównie pytanie do Ani, czy na ciebie to działa mobilizująco? Czy cię zdenerwowali na poprzedniej konferencji, że tak od razu Ewę postawili jako faworytkę?
Ale mogę ją stawiać jako faworytkę. Spoko. 26 sprawdzimy, która jest lepsza. Ja się tym nie przejmuję. Przestałem już reagować na to, co mówią ludzie, komentować, wyrażać swoje zdanie. Każdy może na swój sposób. Ja się tym nie przejmuję.
Dziewczyny, czy to będzie walka zapasy kontra boks, czy... Jak się, Ewa, czujesz może w parterze? Ja jestem bardzo ciekawy.
Coraz lepiej, dlatego jeśli walka wyląduje w parterze, to tam się dopiero zacznie ciężka praca dla Ani.
Czekam.
Anka, co ty na to?
Powiem ci, że ja i również czekam jak i na stójkę, tak i na parter. Nie będę zdradzać tego, co będę robić. Wystarczy, że wychodzę i robię swoje. No. Sprawdźmy twój boks, jak i sprawdźmy twój parter.
No sprawdzimy.
Ewa, powiedz mi, ty jesteś właśnie, to takie samo pytanie, tylko odwrotne do ciebie. Ty jesteś bardzo mocną faworytką. Nie będzie tak, że trochę zlekceważysz Anię?
Nie, na pewno się zmobilizuję, bo to mój debiut, więc chcę wypaść dobrze.
A kto u ciebie będzie w narożniku oprócz łowcy skór?
Będzie trener Roszkiewicz od zapasów i trener Rafał Dębski.
Tutaj jak powiedziałem, lecisz.
Ania, trochę musimy przerwy, uspokoić sytuację. Anka, powiedz mi, jaką masz taktykę na tą walkę? Jeżeli możesz nam zdradzić, to powiedz, gdzie będziesz tam szukała szczęścia, w której rundzie.
W której rundzie?
Bo generalnie mnie ta walka bardzo interesuje, nie?
Co los przyniesie, to się okaże, która to będzie runda. Nie wiem, chcę się sobie sprawdzić Ewę w stójce, jak najbardziej. Jak jest taką mistrzynią zawodowego boksu, to z chęcią tutaj na tej płaszczyźnie chcę ją sprawdzić. Nie mówię, że parteru nie będzie, nie obstawiam, że też tylko parter. Chcę po prostu sprawdzić, jaką jest zawodniczką.
No jeżeli będziesz chciała się boksować z Ewką, to powiem ci mega wyzwanie dla ciebie, no nie? Bo tu naprawdę boks jest na poziomie bardzo wysokim.
Lubię wyzwania i podnoszę sobie za każdym razem poprzeczkę coraz wyżej. Jak z tego, co tylko mi się tam obiło o uszy i z tego nawet po ostatniej konferencji bardzo przeżywa przegraną z Ewą Brodnicką. I powiem ci, że to jest jedna rzecz, której nie możesz przyrzeć. I powiem ci tak,
Ale to ona siedziała na dupie w tej walce, a nie ja. I ty też będziesz.
ale to ty przegrałaś, wiesz co, nawet mogę ci dać przykład Marty Linkiewicz, która zachowała się naprawdę mega, mimo to, że według naprawdę, myślę, że 90% ludzi wygrała walkę z Lil Masti, to zachowała się naprawdę mega dobrze po walce, nie unosiła się z tym, nie przejmowała się tym, że werdykt był na jej stronę, ale widać, ale nie, widać, jak się bardzo przejmujesz tym i nie możesz tego przeżyć.
Nie przegrałam. No i co, mam się wzorować na Marcie Linkiewicz? Nie, nie przejmuję się, po prostu wyciągasz to, bo sama nie masz nic do powiedzenia, więc wyciągnęłaś to i tylko odpowiedziałam.
Nie, po prostu, no ty cały czas to przeżyłeś za każdym razem tylko i wyłącznie przeżywasz i poruszasz to, że ty przegrałaś, że ty chcesz rewanżu.
Ja tego nie zaczynam. Nie, ja tego nie poruszam za każdym razem.
Ale jeżeli ktoś ci tego rewanżu nie da i nie chce, to nie ubiegaj o niego.
Nie chcę, bo się boi.
Wiesz co, myślę, że bardziej ty się boisz tego, że jednak przegrałaś i kolejny raz myślę, że też byś przegrała. A już tak nie mogę się, uwierz mi, doczekać 26.
Zgadzasz się, Ewa, z tym, żebyś przegrała kolejny raz, bo tak za nie mówiłaś?
Nie, po prostu już naprawdę mam dosyć tego tematu.
Zatkało ją po prostu, jak bardzo przeżywa.
Ona mówi, że ja o tym gadam.
Ale sama go poruszasz wszędzie, nawet w tym regionie powiem ci, ja nawet tego twojego Dzień z zawodnikiem nie oglądałem.
Nie, ale to ty poruszyłaś ten temat.
Jedyne, co mi się obiło o uszy, że
Jak nie oglądałaś, jak tam dyskutowałaś w komentarzach?
wiesz co, został on dodany tylko i wyłącznie, bo mi ktoś przekazał, jak bardzo twój trener ma duży szacunek.
Tak, ktoś ci przekazał i taki elaborat napisałaś do mojego trenera i nawet nie oglądałaś i dokładnie tam napisałaś, co mówił.
No widać, jaki twój trener ma duży szacunek do kobiet.
Do kobiet ma, do kobiet ma.
Nie, nie ma.
No ale on o tobie mówił.
No, a kim jestem?
No właśnie nie wiem.
Wiesz co, to ja ci kurde pokażę w oktagonie 26.
Co mi pokaże, że jesteś kobietą?
No to się przekonajmy. No, a kim jestem?
Nie wiem, skąd ja mam wiedzieć?
No wiesz co, no to może zadaj sobie pytanie, kim jesteś.
No ja wiem, kim jestem.
No tak, nie widzę. Powiem ci, nie widzę.
Jak tu tak gorąco między wami, to zapraszam dziewczyny na face to face.
Powiem ci tak, a trener, nie wiem, czy tutaj na sali, czy nie, ale jak go widziałam w innym pomieszczeniu, to się na mnie patrzył, kurwa kolorowa była.
Ewa, Ewa.
Anka się wkurwiła.
Oj, coś będzie grubo chyba, co?
Czy jaka? To sprawdzimy 26.
Mhm.
Uwierz mi, że tak bardzo chcę ci dojebać, że już nie mogę się doczekać tego.
Trzaśnie czy nie trzaśnie?
No jakoś ty potrafiłaś dojebać malutkiej Way of Blonde. Z kamiszką też się męczyłaś.
Teraz pytanie, czy uderzy, czy nie uderzy.
Z Kamiszką się męczyłam?
Gdzie jest ta twoja siła?
Wiesz co? To ci ją pokażę.
To dlaczego im nie pokazałaś? Jeszcze miałaś taką przewagę wagi.
Bo wiesz co? Zostawiam ją dla ciebie.
Uuu, jestem zaszczycona.
Zostawiam ją dla ciebie. Ja nie muszę tam, wiesz, nie wiadomo czego. Ważne, że wygrałam, bo pokazałam to, co potrafię.
Ledwo, ledwo.
Ledwo, ledwo gdzie?
Z kamiszką.
Walka z Kamiszką było na moje.
A z Way of Blonde przegrałaś.
Bo robiłam dużo wagi, a teraz jej nie robię.
Ona waży chyba 30 kilo.
Tak?
Mhm.
Chyba źle doczytałaś albo przejrzałaś internet.
No i gdzie ta twoja siła, jak z taką małą walczyłaś?
To ci ją pokażę.
Ona cię zdominowała.
Uwierz mi. Ale to dobrze. Bardzo dobrze. Ja się nie przejmuję przegraną.
To co ja z tobą zrobię?
Przegrałam i nie przejmuję się tym. Uwierz mi.
Przejmujesz.
Potrafię przegrywać. Nie. Robiłam tam dużo wagi i przyjęłam to szczerze na klatę, że przegrałam.
Dobrze. To bardzo dobrze, że potrafisz. To jeszcze zaraz będziesz miała kolejną porażkę.
Czekam.
<laughs> Mhm.
Czekam, uwierz mi. Pokażę ci, jaka jesteś kiepska w tym boksie.
Uuu.
I ten pas twój zawodowy, to przekonamy się, czy jest.
Będą cię budzić.
No, czekam. Uwierz mi. Czekam.
Ale
Zapraszam na pozycję bokserską jeszcze.
można było się spodziewać, że ten typ idzie, bo ja widziałem, jak przy mnie stał, nie?
Dziękujemy, siadamy do stołu. Trochę zawrzało między dziewczynami.
Poczuły trochę.
Bo jeśli jako jej trener nie ma szacunku do kobiet i nazywa kobietą mężczyzną, to gdzie on jest tutaj? Gdzie jest trener, który nie ma szacunku do kobiet? Nie potrafił przyjść tutaj na salę?
Będzie na następnym panelu.
Myślę, że przede wszystkim każdy mężczyzna powinien mieć szacunek do kobiet, a to, że wygrałam i to, że jak coś w tym sporcie osiągnęłam, a nie unoszę się dumą, to nie oznacza, że kobiecie nie okazuje się szacunku.
Dobra.
Gdzie jest ten trener, który nie ma szacunku?
Tu mowa o Mirku Oknińskim, tak?
Tak.
A to Mirek jest gdzieś tutaj, nie wiem, czy na sali.
Tylko wiecie, nie było go stać na to, żeby przyszedł na salę.
Jeśli ktoś może tutaj